Siemano YouTube! Dzisiaj pokażę Wam płyty, jakie kupiłem z kategorii klubowe sztosy. Intro! Witam serdecznie z mojego berlińskiego studia. Spotykam się znowu przy tym gównianym mikserze Pioneer siedemset. Mam jeszcze, słuchajcie, M jeden od Nakorda. Mam od Denona tysiąc pięćset starą, która bije na łeb te gówno, ale dobra, pozostajmy przy nim. Nie będę przedłużał. Jedziemy z tematem. Słuchajcie, byłem ostatnio na zakupach, kupiłem trochę płyty, no takich w moim klimacie powiedzmy, chociaż jest to bardziej kolekcjonerski staw niż do grania, chociaż jest tutaj naprawdę kilka house'ów, które rozpierdają dzisiaj parkiety, ale po kolei, yo. No więc pierwsza płyta Foreign Faction Label, projekt Da Buccaneers i epka Morgan. Jest to, słuchajcie, nic innego jak starej szkoły Tech House. To nie jest ten Tech House, który jest dzisiaj. Zresztą może nagram o tym odcinek, bo dzisiaj Tech House jest po prostu kurwa wiocha totalna. Lubiona przez ludzi, ale muzycznie jest to wiocha, także jest to starego rodzaju Tech House z elementami dubu. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Warto sprawdzić sobie na YouTubie. Drugi numer to jest ze Smoking Beats, to jest taki label wydający zmiany disco house'u, breakbeatu i tak dalej. Typowo angielskie tematy lat dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznych. E, projekt nazywa się The Disco Dudes. To mówi wszystko, samo za siebie, samplowany house'ik. Bardzo fajny temat. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą, ci, którzy nie wiedzą, to się teraz dowiedzą. Ja piętnaście dwadzieścia lat temu byłem D J-em rasowo house'owym, grywałem w wielu klubach yy, w Polsce właśnie takie, takie yy, funky house'y. Zajebiste czasy. Okej, dobra. Słuchajcie, na Rhythm King to jest taki label mm, wydający właśnie house kiedyś. Yy, bardzo piękna jakość. Mamy tutaj Rock the House. Są to dwa remiksy po siedem i sześć i czterdzieści minut. Oldschoolowy house. Sztos. Kolejny numer, Sabrina Johnson na Club Tools. Bardzo mnie zdziwiło, że to jest właśnie na Club Tools, bo Club Tools mi się kojarzy z jakimś takim gównem trance'owym, hands-upowym. A tutaj mamy proszę dziewięćdziesiąty czwarty rok. Fajne, fajne vocal house'y. Dużo remixów, nawet full on remix dziewięć minut pięć sekund, także naprawdę ciekawa epka. Captain Sky, You Bring Me Up, You Bring Me Up, pięć minut oraz remix house'owy dziewięć minut dwanaście. Także jest to house'ik w stylu lat osiemdziesiątych, sto dwadzieścia B P M-ów. Tutaj mamy informację. Ciekawa, ciekawa płyta także. Wygrzebana z kosza za trzy euro, także spoczko. No i teraz, kochani, Two Unlimited. Jestem wielkim fanem Two Unlimited.
Anita to była moja miłość z dzieciństwa, czyli ta wokalistka. Get Ready for This to był chyba ich jeden z pierwszych e, singli, jeżeli nie pierwszy. Pierwszy był bo, albo Workaholic, albo Get Ready for This. Nie wiem. W każdym razie jaranko tą płytą. Na mojej grupie winylowej możecie zobaczyć proces, jak ją kupiłem. Totalnie zajebałem jakimś mułem, grzybem i tak dalej. I ją wyczyściłem, słuchajcie, jest jak nowa, po prostu pięknie gra. Wspaniały zakup, bardzo się cieszę. Tutaj jest jakiś blind buy, Alexander O'Neal. Na co patrzyłem, kupując ten, tą płytę, słuchajcie? Na, na, na tracklistę tutaj mamy same extended versiony po siedem minut, sześć pięćdziesiąt, siedem pięćdziesiąt. Także to jest na pewno też jakiś house, osiemdziesiąty ósmy rok. Alexander O'Neal, czarnoskóry artysta na, na okładce, także podejrzewam, że to jest blind buy. Nie słuchałem tego jeszcze, przyznam się szczerze, nie miałem czasu, ale kolejna pozycja jest to Cameo Word Up. I o co chodzi z tą epką? Mam już to w swojej kolekcji ze dwa trzy lata. Słuchajcie, to jest zajebisty mega numer, naprawdę kozak, sztos. Jeżeli chodzi o taki funk, soul z takim parkietowym zacięciem do tańczenia, lata osiemdziesiąte typowe. Wspaniały numer do samplowania, ja go samplowałem. Mam w ogóle tą samą płytę, kupiłem ją kiedyś, tą kupiłem za trzy euro, kupiłem kiedyś taką samą płytę z obgryzionymi przez szczury lub myszy lub y, jakiegoś y, idiotę okładką, y, totalnie zniszczona okładka, natomiast nośnik w dobrym stanie był. pięćdziesiąt centów za to dałem, słuchajcie, pięćdziesiąt centów, bo to blind buy. Przychodzę do domu, odpalam to i mówię, kurwa, muszę to samplować. I, i tak jak pomyślałem, tak uczyniłem. Projekt został niedokończony. Jeżeli chcecie, to wrzucę wam zajawkę. To znaczy, takie siedemdziesiąt pięć procent jest skończone. Samplowałem to sobie, słuchajcie, i pojechałem do Łeby na wakacje na tydzień. I zrobiłem to w dwa, trzy wieczory przy piwku, e, siedząc na tarasie, na laptopie i na słuchawkach. Mogę wam to wrzucić, nie ma problemu. Kolejna pozycja. Tala dwa X L C. Kto słucha trance'u dzisiaj? Odpowiedź wszyscy. Wszyscy, którzy słuchają techno, słuchają trance. Ja kiedyś tego typu płyty wyrzucałem na Allegro po pięć złotych, po trzy złote, jak jeszcze mieszkałem w Polsce. I to ludzie kupowali ode mnie. Ja, bo ja jak kupowałem swego czasu pakiety z Niemiec, nienawidziłem trance'u. No słuchajcie, teraz kupuję trance. Nie nazywam tego dojrzaniem do tego, bo nie uważam tej muzyki za jakąś wybitną. Natomiast kupuję to z sentymentu, bo, bo kiedyś człowiek się wychował na składankach kasetowych, kupowanych na targu, gdzieś tam od Rusków i tak dalej. I tam były właśnie te numery, także ja tak teraz takie właśnie kupuję, jakieś z Love Parade i tak dalej, i tak dalej. Wszystko kupuję to z uwagi na sentyment, tak? A, no i na tym zakończyliśmy jakby naszą tutaj działkę z muzyką klubową. I teraz pokażę wam, co zakupiłem z hip-hopu, bo jak się okazuje, też kupuję hip-hop. Nigdy nie byłem D J-em hip-hopowym, nigdy nie grałem hip-hopu w klubie. Raz, raz puściłem e, numer hip-hopowy e, The Message Grandmaster Flasha, jak wychodziłem na kur... mega zajebistym open air, grałem w Berlinie, Kickebusch, tutaj e, pod Berlinem, to jest pod Schönefeldem, Kickebusch.
Wspaniała miejscówka, polecam, jak tam jest impreza, jechać, tam można namiot wziąć, tam jest jezioro, tam jest sztos i tam jakimś takim dziwnym psim swędem udało mi się wbić nagranie, wysłałem po prostu demówkę do gościa z setem, gość mnie zaprosił, mówi: zajebista selekcja, stary, przyjdziesz zagrać, nie? Czy przyjdziesz? Ja mówię, o, wow, przyjdę. Poszedłem, zagrałem, jako jedyny chyba z winyli i na koniec poszedł Grandmaster Flash The Message, po prostu kurwa tłum leciał totalnie, a koleś po mnie nie wiedział, jak to zmiksować z czymś nowym i poczeka, aż się numer skończy, nie? Ale tak by day, słuchajcie. No i teraz mamy tutaj kilka epek ym, hip-hopowych. Kupiłem to z uwagi na Fat Joe, którego lubię. E, nie znam tego numeru. Stan płyty wydaje się dobry, Fat Joe. I teraz tutaj podobna sytuacja jest z tym. Tutaj mamy, to jest Fergie. Nie wiem, może źle mówię, to jest jakiś pop, tak? Ale mamy tutaj na zwrotce Ludacrisa, także wziąłem to. Mamy tutaj instrumental, clean, a cappella, e, wersja z L P, także jest tutaj Ludacris, wziąłem to, to chyba tam z jeden euro kosztowało. I tutaj mamy taki fajny, klimatyczny album tym razem, Fat Boys. To już są, kochani, lata osiemdziesiąty, osiemdziesiąty siódmy rok, niemieckie wydanie, rasowy hip-hop ze Stanów. Jak ktoś lubi takie tematy b-boyów i tak dalej, to, to w tym się zakocha. No i co, moi mili, to by było na tyle. Dotykam tego wspaniałego miksera, bo mnie prąd od niego łapie cały czas, nie wiem dlaczego. Widzimy się w kolejnych odcinkach Vinyl Stories. Subskrybujcie mój kanał, śledźcie mnie na Instagramie, na Facebooku i tak dalej. Ja jestem kiepski w tym reklamowaniu się. Eee, obiecuję więcej wrzutek. Będą fajne rzeczy, będą fajne testy. Wszystko przed nami, także serdecznie zapraszam. Pozdrowienia z Berlina. Yo! Ała, kurwa.